Latujemy. Tutaj idziemy po lesie. O, jakiś pan. Idzie, podjedziemy do tego pana. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Pan grzybów teraz szuka, bo...
Nie no, to sezon na grzyby jest, to szukam, chodzę.
A, ale mi się wydaje, że to już jest...
Takie, ale cienko, cienko, panie, cienko.
Zobaczymy, bo tutaj... Tu chyba...
No. Nie, ja już to no, zaglądałem tam.
Nie, słabo, słabo.
Nie, no takie głupioty.
Zaglądał pan tam tutaj jest. Nie ma tu nic.
I tak chodzę, wie pan, tak tu. Tak przy tych krzakach, patykach takich różnych, wie pan, no i łażę tak, no.
Bo mi się pan teraz... O. A.
I
Bo musi pan... Nie, pan tutaj raczej nic nie znajdzie, bo...
no nie wiem, bo to, wie pan, no dużo gałęzi, dużo krzaków, dużo drzew, no tak myślę, ziemia dobra, mokra, o. No to, o! Patrz pan, patrz pan.
Co? Grzyb?
A kurde, lepiej niż grzyb, ty.
Grzyb?
Popatrz pan.
Jak to? Chodź, nie pan nie dotyka, niech pan nie dotyka, bo to trujące może być.
A dobra, ty. O!
Ale grzyba pan znalazł.
Drona ktoś. Ktoś drona zgubił. O, grzyb.
Jest następny grzyb?
Jedzie pan, bo to chodzi o to, że przy każdym grzybie jest dron.
Aha.
I to szkoda tylko, co mi po samym tym, jak
Sterować pan nie będzie mógł.
panie, czym ja to będę sterował?
No to może...
Ja już tak kiedyś próbowałem tak i nie latało.
I nie działało. No to <laughs> niech pan sobie go pokroi, może ugotuje jako grzyba, albo ususzy.
On już jest taki, o, patrz! No popatrz. Widziałeś? Nie.
Co pan znalazł?
No to chyba sterowniki są.
A nie torebka?
Nie. No bo to, nie, no patrz pan.
Męska?
Tu takie, o. Widziałeś?
Ja. To nawet widać coś tam przez tą...
Ktoś, ale to... Ale że to i tak zostawili, to ktoś to...
Ja nie wiem, to ktoś tu musiał...
Durniak, ale to zaraz zobaczymy, czy to w ogóle... Czy to działa w ogóle, bo to...
Ja się może oddalę, bo te grzyby to...
Pan uważaj teraz. Działa, chłopie, działa, popatrz.
Niech pan pokaże. Niech pan pokaże z bliska.
O, proszę.
Działa.
Działa. Ja tu mogę podjechać. O.
Do góry pan też może?
Ja mogę, o. Do góry. I na bok. Widziałeś? I o.
Rzeczywiście.
I mogę tak.
Ale on jest bardzo szybki.
No bo to jest taki, wie pan, bo sezon na grzyby się już kończy. I to jest szybki dron po prostu. To jest szybki, szybki grzybowy dron.
Aha.
On znajduje grzyby wszędzie i tak jest, nie?
Tak. I tu można, pan myśli, że co, można by tu więcej dronów takich znaleźć?
Ja myślę, że tak.
To ja szybko, to ja zostawiam to szybko.
Ale pan szukaj pan, a ja tu wie pan.
Dobra, to ja może... To ja idę też tutaj.